Cristiano Ronaldo i jego tragiczne rzuty wolne, a Robert Lewandowski najlepszym egzekutorem rzutów karnych w Europie. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś na temat najgorszego transferu Premier League. Real Madryt ustalił cenę za Rafaela Varana. Wspaniała asysta Jadona Sancho, trafienie zapalniczką, sześć bramek i dwie czerwone kartki. Krzysztof Piątek ma niemałe problemy, nie wyjdzie w podstawowym składzie Milanu. Gennaro Gattuso krytykuje Polaka. A na sam koniec genialna akcja w mediach społecznościowych w wykonaniu Ajaxu Amsterdam. Dziękuję, że jesteście, jest nas ponad sto dwa tysiące. Lecimy dalej. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Football Team kropka p l. Football Team to polski przeglądarkowy menadżer piłkarski, w którym tworzysz i rozwijasz własnego zawodnika, zakładasz lub dołączasz do drużyny i rywalizujesz przeciwko innym w ligowych rozgrywkach. Gra wyszła na początku tego roku i dynamicznie się rozwija. Dlatego jeżeli jesteś fanem piłki nożnej, warto się zainteresować. A rejestrując się z linku poniżej, mocno wspierasz ten kanał, dzięki czemu mogę wypuszczać filmy częściej i lepszej jakości. Będę też zakładał własną drużynę, więc im wcześniej założysz konto, tym lepiej. Jeżeli już to zrobiliście, napiszcie w komentarzu gotowe, a ja przypnę wam serduszko. Każdego roku wielu piłkarzy zmienia swoje miejsce zatrudnienia. Kluby wydają masę pieniędzy, aby jak najlepiej wypaść w kolejnym sezonie i powalczyć o jak najwyższe cele. Każdy piłkarz ma też swoje ambicje i chce grać dla klubu, który może powalczyć o znaczące trofea. Niektórzy jednak przenoszą się tylko dla wysokich zarobków. Wiele transferów okazuje się idealnym posunięciem, a niektóre totalną klapą. Najwięcej transferów dokonuje się oczywiście na wyspach. I to właśnie tam ostatnio kibice głosowali, jaki był najgorszy transfer tego roku. Jak myślicie, na kogo fani postawili? Głos oddało ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób, a za najgorszy transfer uznali Freda z Manchesteru United. Zdobył ponad czterdzieści pięć procent głosów. Drugie miejsce zajął Jack Wilshere z West Hamu. Z kolei na niego zagłosowało dwadzieścia siedem procent osób. A czy wy zgadzacie się z tymi wynikami? Kto waszym zdaniem okazał się najgorszym transferem tego sezonu? Nie tylko na wyspach. Czekam na wasze komentarze. Mimo że Zinedine Zidane zapowiada, że do Realu Madryt dołączy wiele gwiazd, to nie oznacza, że z obecnego składu pozostaną wszystkie nazwiska. Odejście Rafaela Varana powoli staje się faktem. Filar obrony Realu Madryt oraz reprezentacji Francji ma dość przebywania w toksycznej atmosferze, jaka panuje na Estadio Santiago Bernabeu. Francuz uważa, że ma ważniejsze wartości niż te wyznawane przez piłkarzy, jak i zarząd Realu i dlatego chce odejść. Zainteresowany jego pozyskaniem jest Manchester United, który za wszelką cenę musi wzmocnić linię obrony która w ostatnich spotkaniach prezentuje się delikatnie mówiąc nie najlepiej. Taki transfer na pewno wpłynąłby bardzo pozytywnie na defensywną formację Czerwonych Diabłów i pozwolił realnie myśleć o powrocie na sam szczyt Premier League. Innym zainteresowanym ma być Juventus, a raczej sam Cristiano Ronaldo, który ma nalegać na transfer Francuza. Więcej o tym mówiłem we wczorajszym filmie. Real Madryt ustalił cenę za Varana. Choć zapis o klauzuli odstępnego w umowie mówi o dwustu milionach euro, to Perez zdecydował, że będzie on mógł odejść już za sto milionów euro. Jest to o wiele bardziej realna kwota jak za obrońcę. Jak już przed chwilą mówiłem, to Czerwone Diabły są pierwszy w kolejce po Varana. Jednak nie musi być tak, że za niego zapłacą. Może dojść do wymiany piłkarzy. Paul Pogba trafiłby na Bernabeu, a Varane na Old Trafford. Pogba miał już wstępnie uzgodnić warunki kontraktu z Realem. Za sezon gry będzie dostawał dwanaście milionów euro. Poprosił władze Manchesteru o transfer, a ci nie będą robić żadnych problemów z jego odejściem. Wydaje mi się, że lepiej na tej wymianie wyjdą Czerwone Diabły. Zyskają pewnego obrońcę, a stracą choć znakomitego, to toksycznego gracza. Pogba nie dogadywał się z Jose Mourinho, to teraz według nieoficjalnych źródeł ma walczyć z Ole Gunnarem Solskjaerem. A wy jak oceniacie ten ruch? Na górze w karcie macie ankietę, aby zagłosować. Wczoraj umieściłem zagadkę, która wymagała od was obejrzenia całego filmu uważnie, aby odpowiedzieć na pytanie, jaki piłkarz znajdował się w filmie. Poprawną odpowiedź udzieliło mnóstwo osób, między innymi Filip, Kacper oraz Adrian. Moje gratulacje, bo dziś to wy jesteście w filmie. Od jednego z widzów, dokładnie od Piotra, dostałem na Instagrama złożone zdjęcie Ikera Casillasa. Wielkie dziękuję, że poświęciłeś swój czas, aby wyciąć z filmu każdą część zdjęcia. Wpadajcie do Piotra na Instagrama, naprawdę zasłużył, link w opisie. Dramat Borussii Dortmund. Być może wczoraj stracili szansę na Mistrzostwo Niemiec. Wczorajsze derby pomiędzy Borussią Dortmund a Schalke możemy nazwać prawdziwym starciem odwiecznych rywali. Dwie czerwone kartki, sześć żółtych, sześć goli, rzut zapalniczką i stracone szanse na Mistrzostwo Niemiec. Tak w skrócie możemy powiedzieć o tym, co wczoraj działo się na Signal Iduna Park. Ale zacznijmy od początku. Borussia przed tym meczem zajmowała drugą pozycję w tabeli i traciła jeden punkt do Bayernu Monachium. Każdy kibic B V B, jak i fan piłki nożnej dla zdrowej rywalizacji w lidze wolałby, aby to Borussia wygrała. Dzięki temu mielibyśmy emocje do samego końca. Tak się jednak nie stało. Gospodarze bardzo dobrze zaczęli to spotkanie. W czternastej minucie przecudownym dośrodkowaniem w pole karne popisał się Jadon Sancho, a Mario Götze zamienił je na gola. Można to oglądać godzinami. Borussia jednak długo nie cieszyła się z prowadzenia. Już po czterech minutach Schalke po rzucie karnym doprowadziło do wyrównania, a po kolejnych dziesięciu B V B przegrywało już dwa do jednego. W pierwszej połowie trzy żółte kartoniki obejrzeli tylko piłkarze gości. W sześćdziesiątej minucie Marco Reus zachował się jak totalny głupiec. Zaatakował rywala od tyłu wyprostowaną nogą, a do tego w pełnym biegu. Sędzia nie zastanawiał się ani chwili i wyrzucił go z boiska. Po dwóch minutach od faulu Reusa Borussia straciła kolejnego gola, a tablica wyników pokazywała już wynik trzy do jednego.
Po kolejnych trzech minutach z boiska wyleciał kolejny piłkarz Borussii. Tym razem Wolf obejrzał czerwony kartonik. Co najlepsze, zrobił prawie to samo co Marco Reus. Nie wiem, jak tak profesjonalni piłkarze mogą w tak ważnym spotkaniu postępować w tak bezmyślny sposób. Nie mam zielonego pojęcia. W osiemdziesiątej czwartej minucie Witsel dał nadzieję B V B, ponieważ zdobył gola kontaktowego. Ale na niewiele to się zdało. Po dwóch minutach wynik spotkania zamknął Embolo. Mecz zakończył się wynikiem cztery do dwóch. Co jest jeszcze większym policzkiem dla Borussii, to fakt, że Schalke rozgrywa najgorszy sezon od wielu lat. Obecnie zajmują piętnastą pozycję w tabeli, czyli jedno miejsce nad pozycją spadkową. W tym spotkaniu mieliśmy też bardzo poważny incydent, nie mający nic wspólnego ze sportową rywalizacją. Z trybun poleciała zapalniczka, którą został trafiony Jadon Sancho. Na górze pojawia wam się ankieta, tam możecie głosować, kto waszym zdaniem zostanie mistrzem Niemiec. Wszystkie ankiety z dziś pojawią się w kolejnym filmie. Jeszcze nie tak dawno wydawało się, że Krzysztof Piątek jest nietykalnym piłkarzem. Miał pewne miejsce w Genui, podbił też serca kibiców Milanu już w pierwszych meczach przeciwko Napoli. Nikt nawet nie chciał myśleć, że nadejdzie ten czas, kiedy to Krzysztof Piątek dostanie zadyszkę, przestanie strzelać, a co za tym idzie, straci miejsce w podstawowym składzie. Niestety tak się stało. Gennaro Gattuso nie jest zadowolony z dyspozycji Polaka. Cytując za Transfery Info, takie słowa powiedział trener Milanu. Napastnik musi budować przestrzeń na boisku. To nieprawda, że Piątek nie dostaje piłek. Z Lazio wykonaliśmy bardzo dużo dobrych dośrodkowań i przynajmniej jedno z nich powinno pozwolić stworzyć coś na dwudziestym metrze. Najbardziej wysunięty zawodnik musi pracować dla drużyny i być funkcjonalny dla naszego stylu. We wczorajszym treningu jako podstawowy napastnik testowany był Patrick Cutrone i to on prawdopodobnie wyjdzie dziś w pierwszym składzie. W karcie macie ankietę, gdzie możecie zagłosować, czy waszym zdaniem Krzysztof Piątek stracił pozycję w pierwszym składzie na stałe. Cristiano Ronaldo to już nie ten sam piłkarz co kiedyś. Jeszcze za czasów gry w Manchesterze United czy Sportingu Lizbona był jednym z najlepszych egzekutorów rzutów wolnych. Bramkarze bali się, gdy tylko podchodził do stojącej piłki. A obrońcy za wszelką cenę starali się nie faulować go w pobliżu pola karnego. No chyba że już nie mieli wyjścia. Im starszy, tym wykonywanie rzutów wolnych idzie mu coraz gorzej. Zauważono to już za czasów jego gry w Realu Madryt, ale po transferze do Juventusu to już jest istna tragedia. Jego statystyki są wręcz dramatyczne. Na szesnaście prób ani razu nie trafił do siatki. Jest to jeden z najgorszych wyników w lidze. Gorzej od niego wypadł tylko jeden piłkarz Frosinone. My na szczęście nie mamy się czym martwić. Może nie jeśli chodzi o rzuty wolne, ale w rzutach karnych Robert Lewandowski nie ma sobie równych. Wypada najlepiej pośród największych gwiazd. Na czterdzieści dziewięć prób czterdzieści cztery razy był skuteczny. Daje mu to dziewięćdziesiąt procent skuteczności. Drugie miejsce zajmuje Eden Hazard ze skutecznością na poziomie osiemdziesięciu siedmiu procent. Cristiano Ronaldo osiemdziesiąt trzy procent, Neymar siedemdziesiąt dziewięć procent oraz Leo Messi siedemdziesiąt trzy procent. Ciekawie jak wyglądałaby taka statystyka, jeśli chodzi o rzuty wolne, bo tam lewy też raczej źle nie wypada.
Ajax Amsterdam nabył nowego piłkarza. dziewiętnastoletni Kjell Scherpen niegdyś chwalił się w mediach społecznościowych, że jest fanem Feyenoordu, czyli jednego z rywali Ajaxu. Na reakcję ze strony klubu nie trzeba było długo czekać. Piłkarz trafił na specjalną lekcję. Musiał pisać: Ajax jest najpiękniejszym klubem w Holandii. Zobaczcie sami. Na dziś to już koniec. Pamiętajcie o rejestracji w grze Football Team, link w opisie. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia.